Są ludzie, którzy gardzą osobami bezdomnymi, boją się ich, a nawet brzydzą. Ale są też ludzie, którzy im ciągle pomagają i widzą w nich prawdziwych ludzi i ich problemy. O tym, jak można traktować, właściwie jak należy traktować osoby bezdomne, jak im pomóc, porozmawiam z panią Danutą Zielińską, szefową Bolesławieckiego PCK, które prowadzi schronisko dla bezdomnych mężczyzn w Bolesławcu. Ilona Parejko, zapraszam na program Na tapecie. Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj nie bez przyczyny, bo jest zima. Pani organizacja i konkretnie pani zajmujecie się osobami bezdomnymi głównie. Jak pani sądzi, tak jak pani obserwuje, poziom ubóstwa rośnie, czy jest na tym samym poziomie od lat, czy spada? Co mi się wydaje nieprawdopodobne.
Tak, Polski Czerwony Krzyż w Bolesławcu prowadzi schronisko dla osób bezdomnych, dla mężczyzn. Jest to placówka czynna całą dobę i przez cały rok. Istniejemy już 12 lat. Ogólnie to mogę powiedzieć tak, że zjawisko bezdomności na pewno nie maleje. Zmienia się wiek osób bezdomnych przybywających do nas, jest coraz niższy. Były przypadki, że mieliśmy uczniów 18-19 lat, a średnia wieku jest, najwięcej mamy osób między 41 a 60 rokiem życia, osoby z wykształceniem zawodowym albo podstawowym. My zapewniamy 35 łóżek noclegowych, 3 posiłki dziennie, dostęp do natrysków, stołówka, świetlica. Pokoje mają swoje lodówki i dostęp i na okrągło, bez limitu mają ciepłą wodę, także mogą sobie, kąpią się, piorą, sami obsługują.
Ja niech mi pani powie, bo no już 60-letni człowiek to już ma bagaż doświadczeń życiowych, może i złych, jeżeli trafił, wylądował w schronisku. A co się stało z takim uczniem? Że on nie ma rodziny, nie ma do kogo iść, tylko musi korzystać ze schroniska?
No, rodzinę ma, ale osiągnął wiek pełnoletności i może decydować o sobie, a ponieważ no, sytuacja rodzinna w domu, często jest to albo druga mama, albo drugi tato i nie zawsze się dogadują.
I wtedy podejmuje próbę jakby życia samodzielnie i trafia do nas. No, nie przebywają za długo u nas, bo albo rodzina się upomina, albo babcia. Często jest tak, że babcia bierze pod opiekę tego ucznia albo się usamodzielnia i opuszcza naszą placówkę i sobie radzi jakoś.
Mhm.
Nie jest to jeszcze sposób na życie dla takich młodych ludzi.
No to marny początek dorosłego życia, prawda?
Marne, ale w życiu to, wie pani, sytuacje kryzysowe spotkać mogą każdego, tak? Najważniejsze jest, żeby miał się gdzie zatrzymać w tej sytuacji kryzysowej i podjąć jakieś działania. My zapewniamy mu bezpłatną pomoc prawną, bezpłatną pomoc psychologa.
Mhm.
Może te wszystkie sprawy sobie pozałatwiać, jak jest u nas. I ten czas na okres kryzysu jest bardzo i miejsce jest bardzo potrzebne, żeby on zobaczył, jak może się skończyć też jego życie, bo to jest też bardzo dobry przykład. No zobacz, nie będziesz nic ze sobą robił, no to czy to ci odpowiada taki sposób życia? I często, no najczęściej opuszczają naszą placówkę.
Właśnie. Adres schronisko dla bezdomnych, prawda? To brzmi przerażająco.
Tak, tak, to tak, tak.
A jaki jest najczęstszy powód?
No utrata.
No ja się domyślam, że ludzie no, tak sobie komplikują życie, swój los, że lądują w schronisku.
To też nie leży strona, nie leży przyczyna po jednej stronie. Tych przyczyn jest bardzo wiele. No, okazuje się, że jednak alkohol jest największą przyczyną nieporozumień, jego nieszczęść całych, ale no, jest to wybór każdego człowieka, tak? Ludzie są, jedni są bardziej zaradni, inni mniej zaradni, często są wspomagani bardzo długo przez rodziców swoich, później rodzice odchodzą, jest jakaś nieporadność życiowa, tak?
Mhm.
Jest wiele sposobów wyjścia z tej bezdomności, nie wszyscy chcą to zrobić, tak? Część osób, no mamy prawie 25% osób niepełnosprawnych. Osoby te otrzymują zasiłki stałe, jest to kwota 529 zł. No on nie widzi siebie jakby w społeczeństwie, jak on się z tego utrzyma, tak? Dostanie mieszkanie i tak dalej, jak dalej żyć.
Tak.
No, wybór jest taki jego. Często też ci ludzie są nieporadni, wyjdą do społeczeństwa, nie radzą sobie. U nas jednak jest ten regulamin, jakieś są rygory i no, część ludzi potrzebuje widocznie tego, ale i część ludzi, tak, ale część ludzi, 7 osób, w tym w zeszłym roku 7 osób się usamodzielniło, znalazło pracę.
Takich określonych ram, prawda?
To automatycznie jak jest praca, to jest wynajęcie mieszkania i próba ułożenia sobie życia, tak? Część od nas osób trafia do ośrodków odwykowych.
Mhm.
Bo to co mnie narkotyki, to nie jest tylko alkohol, teraz to są już narkotyki, tak?
Tak.
Więc próbują jakby wyjść z tego wszystkiego. Jest to bardzo trudne, bardzo trudne jest wyjść z uzależnień, ale podejmują takie próby, ale osoby starsze, tak jak pani mówi, 60-letnie, no to jest problem, jest problem. Nie ma hoteli robotniczych, nie ma jakichś takich...
Bardziej, że pewnie te a kontakty z rodziną pewnie lata już całe temu zerwane, prawda? I trudno powrócić na rodzinne łono.
Tak, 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 tak. No bardzo trudno, bo to moim zdaniem to, żeby z powrotem wrócić, tak, do rodziny, to jest poważna praca już terapeutyczna, żeby z każdej strony chcieli, prawda, bo ci ludzie już nie piją, bo oni już zdrowia nie mają.
Bo tutaj krzywdy jakieś pewnie dochodzą, prawda, do głosu. Mhm. Mhm. No, ale też nie mogą w schronisku pić, prawda?
Też nie mogą, ale już zdrowie im nie pozwala, ale też do rodziny nie wracają i tak jest, to jest taki duży ten mur.
Mhm. A zdarzają się na przykład takie odważne kobiety, które no, zakochują się w podopiecznych, chcą wyjść za nich za mąż, przygarnąć. Są takie panie?
No, w samej placówce nie, bo my mamy...
No nie, ale zabrać męża przyszłego.
To znaczy tak, nie szukają u nas mężów, ale jak już wyjdą do środowiska, do społeczeństwa, to zdarza się, że na terapiach się poznają.
Wie pani, ale miłość nie wybiera. No.
Tak, są takie przypadki, że na terapii przychodzi terapię i wychodzi od nas do środka i poznaje panią i są razem, tak?
Mhm. Mhm.
Ktoś tam za mąż wyszedł, ale nie jest to jakieś takie zjawisko jakby duże.
No bo to są ludzie no już z problemami, z takim bagażem, że ciężko jest, prawda, stworzyć pewnie związek.
No, tak.
Tym bardziej, że pewnie nie jeden mają za sobą, prawda, i też i złe doświadczenia. A może się po prostu też i nie nadają do tworzenia związków, prawda?
No to są bardzo skomplikowane osoby i tutaj przyczyny są różne i no, u nas się czują dobrze, bo są jakby tak nieruszani, tak?
No więc właśnie.
Mają swój regulamin, to im odpowiada, podporządkowują się, bo wiedzą, że no nie mają gdzie iść. Przecież ja mam podopiecznych, którzy są u nas 5-6 lat.
A właśnie, a jest jakiś limit pobytu?
Tak, no jest regulamin oczywiście, który mówi, ile tam może być, co ma robić, żeby wyjść z tej bezdomności, ale są osoby, które no, według nas nie potrafią już jakby żyć same, tak?
Poza środkiem.
Jest kilka takich osób, ale też często no jednak znajdują tą pracę i odchodzą i próbują się usamodzielniać i nie ma ich u nas w placówce na przykład parę lat, a jest tak część takich osób, które powracają też do nas, tak?
Mhm.
Nie uda im się ta samodzielność, no i mogą być u nas dalej, no i są, no nie, po prostu nie mają gdzie odejść też, tak?
Mhm.
Rodzina nie, tanich mieszkań nie, socjalnych jak są, to różnie bywa z tymi mieszkaniami socjalnymi, też się nie utrzymują. Także oni za dużego wyboru, gdzie mają być, też nie ma, tak? A u nas jest bezpiecznie.
A też powrót do środowiska dawnego też pewnie wiąże się z powrotem do dawnych nawyków, prawda, niedobrych.
Jest zagrożenie.
Co nie?
Zagrożenie jest bardzo duże, tak, tak.
Jak nie ma jakiegoś odbicia.
To już się godzą na to, na takie bardzo skromne to życie, ale bezpieczne, tak? Jak już ma bezpiecznie dach nad głową, ma cieplutko, bo warunki mamy bardzo dobre, ma tą czystą pościel zawsze, wypierze sobie, ma ciepły posiłek, tak, jest, my pilnujemy właśnie tego leczenia, żeby jednak leczyli, żeby coś robili.
No. Może iść do lekarza, prawda?
Są ludzie, operacje przechodzą, w klinikach wracają do nas, także chyba ich wybór jest dla nich słuszny, że tu jest bezpiecznie, tak?
Mhm. A chętnie korzystają z pomocy psychologa? Potrafią się otworzyć, opowiadać o swoich problemach?
Nie, nie, nie.
Nie, prawda?
To są tak grube skorupy, że lepiej, żeby nikt nie ruszał. No, to terapie są bardzo ciężkie i nie wszyscy chcą. Już wolą siedzieć w swoim świecie. I bardzo ciężko. Jak się ktoś decyduje, to sama rozmowa z psychologiem to jest bardzo mało. To wtedy ludzie się decydują na terapie takie pogłębione i wtedy jest szansa, jest bardzo duża szansa, że wychodzą.
Mm. No ale trzeba zrobić ten pierwszy krok, prawda?
Tak, ale to jest...
No to teraz właśnie pani mówi o sednie sprawy, jacy to są nieszczęśliwi ludzie, prawda? Że nawet nie potrafią porozmawiać z lekarzem, ze specjalistą.
Tak. Tak.
Ja nie mówię, żeby się komuś zwierzali, prawda, koledze z sali obok, prawda?
No. Tak. Relacje i komunikacja to jest ich największy problem między ludźmi.
Mm.
Między ludźmi.
Czyli to może być też i ten powód tego nieszczęścia całego, że no nie potrafią nawiązać, przyczynia się, nie?
Przyczynia się to, tak, przyczynia się to do tak, trudności do powrotu do społeczności.
No różni są ludzie.
Tak, mają swój taki świat, swoje myślenie i my podejmujemy próby, bo oni też kończą staże, odbywają staże w Urzędzie Pracy, prace społeczno-użyteczne mają, gdzieś się tam zatrudniają różnie latem, pomagają innym.
Mhm.
No i to im wystarczy i tak trochę są między tymi ludźmi, więc my też duży nacisk kładziemy, żeby jednak ich aktywizować, tak? Żeby to nie było siedzenie tylko w placówce, tylko poszukiwanie pracy, wychodzenie. Każdy jest zarejestrowany w Urzędzie Pracy, bo zawsze gdzieś ta praca się znajdzie chociaż na trochę. Także tutaj próby są, ale nie zawsze są skuteczne.
No ale też i pracodawcy pewnie niechętnie też zatrudniają osoby, prawda, które nie mają adresu tak na dobrą sprawę, nie wiedzą, no i pewną przeszłość za sobą i nie ufają im pewnie.
No muszę pani powiedzieć, że to się bardzo zmieniło. Tak było kiedyś, tak.
Tak?
Ale teraz jak osoba, która przebywa u nas w placówce, wykonuje pracę rzetelnie i nie nawala, to już nie ma znaczenia, gdzie mieszkasz.
Aha.
I to jest takie pozytywne, fajne.
Mhm.
Ale część osób jest też jakby obciążone kredytami, jakieś mają świadczenia komornicze i to też jakby nie zachęca ich do nawiązania umów o pracę, tak, że to jest.
Mhm.
Ale pracodawcy już tutaj w tym względzie już to się zmieniło na pewno.
Mhm.
Mhm.
A czy te osoby mają jakieś dochody? Są, na pewno mają jakieś renty, emerytury.
Tak. Mają emeryturę, mają renty, mają zasiłki stałe, zasiłki okresowe z opieki społecznej i z tych swoich dochodów pokrywają część odpłatności za pobyt w tym schronisku, bo jednak no, jest to społeczność, którą jakby razem tworzymy, tak?
Za pobyt. Mhm.
Otrzymujemy pieniądze z Urzędu Miasta, bo Urząd Miasta nas finansuje Bolesławiec. 140 tysięcy otrzymaliśmy w tym roku, o 10 tysięcy więcej jak w ubiegłym. Finansuje nas Gmina Wiejska Bolesławiec i w roku ubiegłym była też Warta Bolesławiecka.
Mhm.
Także tu, no a 50%, no niecałe 50% to są odpłatności podopiecznych, więc ta aktywność ich jest taka znaczna.
No więc właśnie, to też jest pewien obowiązek, prawda?
Tak.
Dołożyć się do wspólnego bytowania, a nie tak.
Tak. I sami wykonują dyżury, sami muszą wszystko zrobić, wszystkie prace gospodarcze, drobne remontowe, to już nie mamy z tym problemu, to już robią po prostu podopieczni.
Mhm. Mhm.
Oni tylko, no posiłek jest przygotowywany, a tak to wszystko sami muszą wykonać. Także to nie jest tak, że my ich wyręczamy, my się umawiamy, że to dyżury są wyznaczone, każdy musi ich pilnować, wykonać to. Bardzo często wskazujemy, co mogą zrobić, gdzie szukać pomocy, co należy zrobić, żeby im łatwiej było. Nie wyręczamy ich, my im tylko podpowiadamy i wskazujemy, ale też później pilnujemy, czy to wykonałeś, czy to zrobiłeś, żeby on też się czuł do tego jakby zobowiązany.
A niech mi Pani powie, czy Pani podopieczni potrafią żartować? Czy oni się śmieją?
Żartować. No to jest problem ludzi uzależnionych, tak? Że nie widać u nich tych radości. Łatwiej jest ludziom żyć w smutku, bo boją się tej radości, bo za chwilę znowu się coś może stać i to są problemy, no, to są problemy psychologiczne. Ale rozmawiamy, bardzo często lubią przesiadywać, mamy taki duży korytarz, telewizor i sobie tam rozmawiamy.
Mhm.
No, oczywiście powierzchowne te tematy są takie codzienne, ale no, jeśli pani myśli o prawdziwej radości, no prawdziwa radość jest wtedy, kiedy jest na sercu fajnie, nie?
Tak.
No to nie ma tego.
Mhm. A niech mi Pani powie, bo sami mężczyźni, a co z kobietami, jeżeli przytrafi się kobiecie bezdomność? Gdzie ona może iść? A jeszcze nie daj Boże z dziećmi.
Zdarzały się przypadki kobiet bezdomnych, są kobiety bezdomne w Bolesławcu, tak? Rozeznanie tam, opieka społeczna ma dobre. Kobiety te chcą przebywać z mężczyznami, są w środowisku, poza schroniskiem, bo są takie przypadki.
Według mnie nie ma jakby potrzeby tworzenia schroniska w Bolesławcu dla kobiet, bo jest ich bardzo mało. Jak się zdarzy taki przypadek, to na pewno ośrodki opieki społecznej zapewniają, szukają tych ośrodków i są te panie przewożone, ale nie chcą, tak?
Mhm.
Nie chcą, wolą tutaj, tutaj sobie siedzą. My kiedyś prowadziliśmy pokoje interwencji kryzysowej przez 5 lat.
Mhm.
Teraz mamy nową siedzibę od 4 lat. Nie ma tam w ogóle warunków do prowadzenia tego. Osoba, kobieta, która jest w potrzebie, która się znajduje w sytuacji kryzysowej, korzysta z pomocy opieki społecznej i opieka społeczna, pracownik socjalny, no, musi zapewnić jej miejsce na czas pobytu tej sytuacji trudnej.
Mhm.
Ale w Bolesławcu nie ma żadnego ośrodka interwencji kryzysowej. Słyszę o jakichś poradnictwach gdzieś tworzone przy stowarzyszeniach. Jest to za mało. Uważam, że za mało jest takich ośrodków. Nie, no w Bolesławcu to mówię o ośrodku, ale miejsc, gdzie w jednym miejscu załatwiłaby pani wszystko, tak? Jak mam problem, coś się dzieje, to powinnam trafić do placówki, w której załatwię wszystko, tak?
Mhm.
I prawnika, i psychologa, i poradę dla dziecka, bo to często są skutkiem tych wszystkich sytuacji kryzysowych są dzieci. I nie ma takiego miejsca w Bolesławcu, co ja ubolewam najbardziej, bo mężczyźni z takich rodzin trafiają do nas, tak?
Mhm.
A kobieta no, często też zostaje w domu i według mnie nie ma wsparcia. No, nie wygląda to ciekawie, chciałabym, tak powiem.
A jak pani szacuje, ilu bezdomnych koczuje w Bolesławcu, że tak powiem, pod chmurką? Jeden z panów bezdomnych mieszka już od lata tamtego roku w śmietniku. Nie powiem gdzie, bo może mu tam ktoś iść dokuczać. On nie jest uciążliwy. Pytaliśmy tam z sąsiadkami, czy potrzebuje pomocy. Powiedział tylko, żyje, żyje, bo leży pod takimi kołdrami. Nic nie chce, nic nie chce, nic mi nie trzeba. Ilu takich osób jest?
W naszej placówce na dzisiaj jest 35 osób, wszystkie łóżka są zajęte.
Ale on nie chce, on powiedział, żeby się od niego odczepić po prostu, dać mu święty spokój.
No nie można pomóc osobie, która nie chce tej pomocy.
No.
To jest bardzo trudne. No na pewno jest, coś się tam z nim dzieje, bo normalnie zdrowy człowiek dba o swoje życie, o zdrowie i chce przebywać w warunkach godnych życia, tak? Pan nie chce, no mówią wybór jego, tak? On był przywożony do nas, no ale noc przespał i poszedł dalej.
Mhm.
On się nie będzie regulaminu przestrzegał, tam, trzeba byłoby się kąpać, zmieniać odzież i tak dalej, tak? To ma dwie możliwości, no trzy, bo może zostać u nas, może iść do ogrzewalni na czas zimowy i tam w ciepłym pomieszczeniu być, no i trzecia, pozostać tam, gdzie jest. I wiele osób dzwoni i mówi nam o tym, my wiemy, że tak jest. Straż Miejska wie, opieka wie, no ale no nie ma takiej możliwości, żeby go zmusić.
Kogoś na siłę. Tak.
Można go tylko w jakiś sposób no, ubezwłasnowolnić, jeśli są podstawy do tego, tak? I wtedy pan sobie zagraża swojemu życiu, należy to zrobić.
A oprócz tego całorocznego schroniska jest właśnie w Bolesławcu miejsce, albo gdzieś w okolicy, taka tak zwana ogrzewalnia, gdzie można przyjść tak na chwilę rano wyjść, przespać się i...
Tak, tak. W sezonie zimowym jest ogrzewalnia przy parafii na ulicy Kraszewskiego. I jest tam jedno pomieszczenie i wiem, że tam przebywają osoby.
Mhm.
To chyba do końca marca jest czynne. Pytała Pani, ile osób jest poza placówką.
Mhm.
Według rozeznania Straży Miejskiej, bo mają bardzo dobre rozeznanie, w Boże Narodzenie rozwoziliśmy z naszym pracownikiem im barszcz gorący i pierogi. To trafili do 17 osób. Tak, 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 altanki.
Pewnie altanki, tak?
Mówi się o 30 osobach, tak, ale to są altanki, to są gdzieś u kogoś w domach też.
No to jak na takie miasto to jest potężna ilość osób.
No to jest tak, tak. No w momencie, kiedy zaczynaliśmy prowadzić schronisko, to 17 osób przebywało latem, zawsze ta liczba wzrastała w sezonie zimowym.
Mhm.
A teraz średnia miesięczna to jest 28 osób u nas. To widać, jak to wzrasta. W mieście 10 lat temu nie zauważało się ludzi, mówiono, że przybywają, że osoby pijące. No to wówczas stworzyliśmy też noclegownię przy schronisku. No to tych osób było może 5-6. No teraz jest bardzo dużo i tak jak mówię, obniża się wiek osób bezdomnych.
Mhm.
Tak, to nie są osoby już po 60, to są osoby 30-paroletnie. Tak? Też mamy takich 30-paroletnich.
Czego można życzyć tym biednym ludziom, nieszczęśliwym na nowy rok?
No siły chyba, siły, żeby odzyskali siłę, wolę działania i żeby chcieli coś dla siebie zrobić, bo mechanizmy są do pomocy, tylko żeby oni zechcieli podjąć ten trud.
To Pani też życzę wytrwałości i siły i dziękuję za udział w programie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.